Witam w kolejnym filmie na moim kanale. Jestem Marcin i witam was w nowej serii z Minecrafta. W serii Minecraft Survival na modach. I cóż, nie spodziewałem się, że w ogóle mi się uda zainstalować mody, ale jednak się udało. Jednak się udało to zrobić. I w ogóle pomysł na tą serię wziąłem od użytkownika, mojego widza, niku, czekajcie, Paweł Osmoj. No. I cóż, jeżeli ta seria wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Ok. Ogólnie to trzech modów mi się niestety nie udało tutaj dać, bo były popsute trochę. Niestety, ale większość mi się udało. To miałem chyba 12 modów, więc no. Więc nie jest źle. Tak. O, widzę, tutaj mam jakiegoś tutaj grzybka. Jakiegoś fajnego. No, idź sobie, owca, stąd. No. Oczywiście mi się tutaj musi Minecraft zacinać. Giń, owca. Przydać mi się na wełnę. Okej. Żeby mieć łóżko. No. Giń, owca. Okej, druga już padła. Tutaj mi się nie opłaca bić, bo ona ma szarą wełnę, mi jest biała potrzebna. Tak, widziałem, że gdzieś tutaj była chyba jakaś struktura czy coś. Aczkolwiek nie jestem pewien, czy mi się nie przewidziało przypadkiem. Nie no, chyba jednak mi się przewidziało trochę. Nie ma tutaj niestety żadnej struktury. Ja widzę, tutaj są też jakieś nowe kwiatki. Aha, okej, tych kwiatków się nie da. Dlatego da się podnieść. Jeśli mi się znowu musi Minecraft zacinać. O! Jednak to można tutaj. Okej. Astibl Kalif. Dla mój angielski nie jest aż taki dobry, żeby to przetłumaczyć. W ogóle właśnie można sobie jakieś barwniki w ogóle robić? Z tego można zrobić pomarańczowy, okej. No spoko, spoko. Z tego?
No tak, oczywiście mi się musi Minecraft zacinać, oczywiście. A, okej. Czerwony barwnik. A z tego grzybka na przykład się coś robi? Nie wiem. To jest chyba jakiś świecący grzyb. Więc dobra. To może sobie pójdźmy jakieś drzewo ściąć, standardowo. Standardowo w Minecrafcie trzeba ściąć jakieś drzewo. No. Okej. Ścinamy sobie. Dobra, tego grzybka w sumie odłożę gdzieś. No, i on faktycznie świeci. On faktycznie daje światło. O lol. To ciekawe nawet. No. Minecraft chyba mi zacina przez to, że mam OBS włączonego. Niestety. Dobra, to sobie tutaj przeróbmy to na deski. I dobra, i trzeba sobie jeszcze jakieś łóżko zrobić. Właśnie, trzeba jeszcze coś zjeść sobie. Okej. No teraz sobie trzeba zrobić jakieś kilof i zrobić sobie jakieś porządne narzędzia. Okej. Łóżko sobie może jeszcze tutaj postawię gdzieś. Na przykład tutaj. To sobie wykopmy ten kamień. Dobra, mamy kilof. Teraz trzeba sobie wykopać tutaj na piecyk i na siekierkę. Może przy okazji znajdę jakieś żelazo. Aczkolwiek nie jestem pewien. No dobra. Mamy tutaj piecyk. I mamy siekierkę. Okej. Gdzieś tutaj w ogóle widziałem, że była kopalnia. Ale tutaj jest obok. Okej. O nie, tam są jakieś moby już. To ja spadam. O, dobra, biją się. Aha. Zauważył mnie już. No chodź tutaj, mendo jedna. Masz, a masz, a masz, a masz. O nie, kolejny tutaj jest. Myślałem, że tutaj był szkielet. No, słyszę jeszcze jakiegoś szkieleta tutaj. Chyba za chwilę tutaj zginę. Więc będzie trochę słabo.
Ewidentnie słyszę szkieleta i zombiaka. No, trzeba sobie tutaj kopać jakiś węgiel. I sobie jeszcze tutaj robić pochodnie jakieś. Że mnie za chwilę coś tutaj zabije pewnie. Dając życie. A tutaj jest ten zombiak, okej. Bo już się zastanawiam, czy mi przypadkiem nie usunąłem, czy przypadkiem ten, mi nie zepsuła się ta modyfikacja właśnie z ten, cave'ami, ale jednak są tutaj jakieś roślinki, które nawet można zebrać. Okej, ciekawe. No ja na przykład tutaj. Tak powinno być. Nie wiem, co ja tam się znam. Dobra. Czas sobie wykopać żelazo. I dobra. Ile tego żelaza mamy? 9. Okej. To nie jest źle. Tutaj trzeba tego zombiaka jakoś ubić. Wiem, że on gdzieś tutaj był. Tylko nie jestem pewien dokładnie gdzie. Aha. <gasps> Jaka menda jedna. Co ty? O. Jest tutaj. O nie. Ej, bo ja zginę tutaj. Ja zginę już. Super, pięknie. Świetnie mi poszło. Nie ma to jak zginąć na początku gry. Ja nawet nie będę po prostu tego komentował. Brawo. Teraz mi spacja nie zadziałała. Aczkolwiek i tak bym chyba tutaj na ziemię spadł. Chyba najpierw powinienem się nauczyć w ogóle grać w Minecrafta. A sobie zbiorę jeszcze tutaj jakieś te, żeby mieć jakieś jedzenie w ogóle.
Dobra. Okej, tutaj widzę, że coś jest. Więc nie mógłbym tam pójść. No, ten cave wygląda na taki w miarę ciekawy. No. Okej. Zrobiłem jakieś nowe osiągnięcie, bo jakieś nowe tutaj nasiona. Byłem, to są dwa nasiona sałaty. O, to jest ul nawet. Nawet mam tutaj miód. Ej, dobra, to trzeba by sobie jakąś butelkę zrobić. No. Najpierw mamy pójść, odzyskać nasze przedmioty. No bo już mi się tutaj jedzenie zaczęło kończyć. Ja nie chcę tego tutaj posadzić. No. Tylko tutaj zmarnowałem dwa te. Co to tutaj jest? Okej. Jakieś takie tutaj daje spoko. Sobie to tutaj posadźmy. Do tego można się zapadać. O kurde. No to nieźle. Oho, idzie noc. No tak. A gdzie jest tutaj nasz domek? Bardziej nasze łóżko? Tak, ono jest gdzieś tutaj, okej. Nie mogę jeszcze spać, okej. Teraz ja idę. Przecież to nie tutaj było. A nie, dobra, to było tak. To było tutaj. Przecież. I dalej trzeba odzyskać przedmioty, bo one jeszcze tutaj są. Więc okej. O, tak, tak, tak. Dobrze, bijcie się, bijcie się. Dałam tutaj moją siekierkę. Ja sobie tutaj jeszcze postawię pochodnie. Żeby coś tutaj jeszcze widzieć. Oho. Był tutaj szkielet, niestety. Trzeba go jeszcze tutaj ubić. O, na hita był, okej. Widzę, że tutaj coś takiego jest. Mogę to... Jak lepiej to zniszczę kilofem. Okej, co to jest? A, to jest jakiś taki kamienny speleo. Nieważne.
No, angielski jest beznadziejny po prostu. No ja to się już nagrywa. 12 minut, okej. Tak z 8 minut i będę kończył. Dobra, trzeba się tutaj podsadzić do góry. Okej. No sobie jeszcze wezmę tutaj ten węgiel. No sobie tutaj cały wezmę. Okej, na żelazo. Nice. Okej. Kolejny węgiel kopiemy. Mamy już starczy tego węgla. No już przyszła noc. To będzie iść spać. O nie, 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 nie. Ja nie chcę po raz trzeci ginąć. Bo zginąłem już o 2 razy za dużo, więc nie chcę ginąć kolejny raz. <laughs> Myślę, że słyszę creepera. Ej, co coś gdzieś słyszę? Jakieś dźwięki dziwne. Nie wiem, czy to jest... No nie, no... Są jakieś żarty po prostu. Ej, no ja zginę po raz kolejny. O dobra, dobra, żyję. O nie, nie, tam są moby jakieś. Tam mogę iść spać. Już. No nie, nie. Czemu? Za co? Spadaj stąd, mendo jedna. No, a ty żeś skąd się wziął? Spadaj, no ja chcę spać już. Kurde. Z tymi mendami się nie da wytrzymać po prostu. Tak, w końcu jest dzień. O, i się tam palą. O, to mogę jeść. Okej. No, palcie się. Palcie się. Ha, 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 ha. Co mi zrobisz teraz? O, ty ja... A nie, dobra, jednak się spalił, okej. Dobra, trzeba sobie zebrać jakieś drewno i zrobić sobie skrzynki.
Ej, co tutaj tak tyle mobów jest? Co tutaj tak tyle szkieletów? Teraz ja to zmieniam normal czy hardcore? Nie, no normal jest. No to... Skąd tutaj tak dużo tych? No come on. I no się znowu Minecraft zacina. No! To ci idź sobie stąd. O. Padł. Okej. No. Chodź, drewno. Gdzie ty jesteś? No, gdzie jest to drewno moje? A, ono tam jest, okej. No. No to ja myślałem, że to jest jakieś nowe drzewo. Takie liście dziwne. To po prostu chyba przez to, że taki biom jest górzysty. Więc dobra. Bo chyba instalowałem jakąś modyfikację z drzewami, aczkolwiek nie jestem pewien. Więc dobra. Więc idziemy sobie tutaj. Teraz trzeba sobie zrobić skrzynię. Okej. Robimy skrzynki. Teraz trzeba sobie tutaj żelazo przepalić. Dobra, gdzie by tutaj skrzynię położyć? Weźmy tutaj. Zrobię jakieś takie miejsce na skrzynię. To sobie tutaj wykopię. Okej. Mamy wykopane już. I dobra. I mamy skrzynki. Okej. No ja bym sobie poszedł jeszcze gdzieś tutaj pozwiedzać coś.
Zobaczę tutaj co i jak, aczkolwiek teren trochę jest słaby. Wszędzie tutaj jest woda. Ja tutaj nie dałem żadnej aktualizacji z wodą, bo ja nienawidzę po prostu wrogich wodnych mobów. No. Jakby mi same te utopce wystarczą, ok? No. Jak będziecie bardzo chcieli, to mogę spróbować dać jakąś wodną modyfikację. Czasem nawet nie wiem, co mówię. Chciałem powiedzieć aktualizację. Modyfikację. No. Już jest minut 19. Dobra, to sobie może w następnym odcinku gdzieś pójdę. Dobra. Szkoda, że te mody nie są po polsku. Te nazwy. To by było łatwiej. No. W ogóle zobaczę, czy tam te roślinki się już zrobiły. A, nie mogę biegać. Fajnie. Coś czuję, że jedzenie to będzie najbardziej denerwująca rzecz w Minecrafcie. Dlatego sobie zainstalowałem modyfikację z jedzeniem. Żeby było więcej jedzenia. To przynajmniej to jedzenie nie będzie mnie już tak denerwować, że go nie mam w ogóle. Ej, kolejne się tam jakieś zrespiły. No bo one były wcześniej, tylko ja jestem ślepy i nie zauważyłem. Ale nie wiem. Dobra, trzeba sobie to wziąć wszystko i sobie gdzieś jakoś koło domku to wstawić. No.
A fajnie, bo to daje tutaj nieograniczone jedzenie. Można sobie będzie zrobić jakąś farmę czy coś. No. Może jakoś w następnym odcinku albo jeszcze kolejnym. No, to trzeba teraz znaleźć dom i sobie tutaj to postawić. Będę musiał zapamiętać, gdzie mój domek jest. Teraz ja tutaj to postawię jakoś. Okej. Mogę to w ogóle na przykład stawiać na tym? Nie, nie mogę, okej. No, tego nie mogę postawić. No dobra, spoko. I zaraz się już przypaliło. Okej. Jeszcze chciałem sobie wziąć to i to tutaj sobie gdzieś posadzić. Idźmy na przykład... Da, niech to już tutaj będzie, jak już jest. O, już tutaj zaczęło rosnąć. Okej. I dobra, mamy tutaj taką małą farmkę już. Więc dobra, więc to by było na tyle. I widzimy się w następnym odcinku.